Zaraz po tym, jak zobaczymy jakiś film druida, bo widziałem, że jakieś przeprosiny, kurde, dla Konopa wleciały, więc Will Smith, co to tam się dzieje?
Konopski nie daje za wygraną i już trzeci miesiąc grozi potężną teczką i filmem o mnie.
Chyba się starzejesz i wypadasz z formy. Jak chcesz usłyszeć moje zarzuty, to po prostu na nie poczekaj.
Ale kurwa, to jest cały czas ta sama drama, to samo gówno się ciągnie już od tylu miesięcy i już jakby od dwóch filmów oni tu nic ciekawego nie powiedzieli, więc na krótko sobie tylko zobaczymy.
Dostaniesz wszystko na tacy w swoim czasie.
Jednak tym razem popełnił ogromny błąd i dostarczył dowodów na samego siebie.
Osoby, które do ciebie napisały, nigdy nie dostały ode mnie złotówki, bo nie przeszło okresu próbnego.
Dodatkowo skontaktowali się ze mną inni twórcy i dostarczyli bardzo ciekawych informacji na temat Konopa. Konopski na początku stycznia nagrał bardzo mocny film o Krzysztofie Lekstanie. W swoich materiałach nawoływałem do tego, by Konop przeprosił. Konopski zarzeka się, że już to zrobił, a ja po prostu manipuluję, by mu zaszkodzić.
Jeśli tak bardzo naciskałeś, abym przeprosił w sprawie Leksia, co zresztą zrobiłem wielokrotnie, ale jakbym tego nie zrobił, więc przypomnę jeszcze raz. Przepraszam.
Powiedzieć przepraszam, to nie mogło przejść przez gardło.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Tak, Konopski, przeprosiłeś, ale tylko swoich widzów, bo cię zaczęli masowo odsubskrybowywać. Natomiast moim skromnym zdaniem przeprosiny należą się przede wszystkim Leksiowi.
Przeprosił czy nie? Nie, no gdzie?
Tak już na chłopski rozum. Jakie krzywdy ponieśli twoi widzowie? Obejrzeli twój odcinek, mieli trochę rozrywki i tyle. Poszli dalej. Natomiast Leksiu po twoim materiale chciał ze sobą skończyć. Stracił źródło dochodu i został odsunięty od wszystkich projektów. Żebyśmy wszyscy mieli jasność, przejdźmy razem przez materiały Konopa. Najpierw opublikowałeś film sugerujący, że Leksiu chce bzykać 14-latki.
No kurwa, przekonał.
Chcesz wpaść do 14-latki?
Gdy internet okrzyknął go pedofilem, dolewałeś oliwy do ognia, publikując na Twitterze umiejętnie wycięte screeny, tak by wyszedł na jeszcze większego oblecha. Gdy udowodniłem, że się pomyliłeś, nagrałeś drugi odcinek, gdzie całą winę zrzuciłeś na 15-latkę, samemu nie wyrażając wtedy żadnej skruchy.
Dziewczyna z poprzedniego odcinka dużo namieszała.
Leksia grillowałeś jednak dalej, wyciągając jego prywatne rozmowy z Tindera oraz publikując jego bąki. Dopiero gdy wytknąłem ci wraz z innymi kanałami komentarzy, że to ty ponosisz za to wszystko odpowiedzialność i dopiero gdy subskrybenci zaczęli odchodzić, postanowiłeś przeprosić.
Nieźle.
Problem jednak w tym, że nie przeprosiłeś Leksia, a subskrybentów. Co więcej, zaraz po przeprosinach skierowanych do widzów, dalej obsmarowywałeś Leksia twierdząc, że
Lorn, dziękuję serdecznie za Primika. Nowy widzowie.
Opieranie się na samych zapewnieniach było dużym błędem, więc przepraszam. Wciąż uważam, że to, co robił Leksiu jako jeden z topowych influencerów, było obrzydliwe.
to, jak Leksiu pisze w prywatnych wiadomościach z dziewczynami na Tinderze, to raczej póki nikogo nie krzywdzi, jego prywatna sprawa. Żeby mieć jasność, bezpośrednio po twoim filmie zapytałem Leksia, czy przeprosiny dalej się nie pojawiły. Warto tutaj podkreślić, że 15 stycznia Konopski zapowiedział, że odniesie się do wszystkiego w obszernym materiale. Zapowiedział, że przeprosi Leksia i widzów.
W przyszłym tygodniu znowu w bardziej obszernym materiale.
Wladimir, dziękuję za resuba.
Przeproszę też tutaj Leksia oraz was widzów za, jak się okazało, błędną informację co do wieku jednej z dziewczyn.
Za kontynuację.
Finalnie jednak przeprosił tylko widzów, pomijając przeprosiny dla Leksia.
Nie wydaje mi się, że Konop jest osobą, która by mogłaby się czysto przyznać do błędu i powiedzieć przepraszam,
Myślę, że dokładnie przedstawiłem sprawę. Leksiu również potwierdza, że akurat jego nie przeprosiłeś.
Ale dalej stosujesz narrację, jakbym tego nie zrobił.
Dlatego wiesz co, Konop?
Weź nie pierdol.
Ciekawe jest jednak to, że przeprosin oczekujesz ode mnie.
Czy ty naprawdę nie uważasz, że należy mi się przeprosiny za to, że wcisnąłeś mi te wszystkie zarzuty, które sam sformułowałeś i sam wsadziłeś mi w usta?
Ognista czacha, dziękuję za 7 miesiąc, widzu. Siema, siema.
Czy nie uważasz, że przez twoje teksty i fałszywe wnioski mój wizerunek przez twoje filmy się pogarsza?
Moim zdaniem, jeśli chcesz się dowiedzieć, kto stoi za twoim gorszym wizerunkiem, to wystarczy spojrzeć w lustro.
Kto to jest?
To człowiek, który bardzo szkodzi Konopowi. Siup.
Jednak jeśli ktoś ma dalej wątpliwości, że to Konopski raz za razem strzela sobie w kolano, to sam zainteresowany postanowił rozwiać wszelkie wątpliwości. Konopski, skup się teraz, bo wiele się nauczysz.
Tu mamy kolejny przykład domniemań i fałszywych informacji od pana Wardęgi.
<laughs> Kurwa.
Osoby, które do ciebie napisały, nigdy nie dostały ode mnie złotówki, bo nie przeszło okresu próbnego.
Okej, błędnie założyłem, że Konopski przestrzega prawa i płaci ludziom za ich pracę. No cóż, tutaj chłopie się potwornie pogrążyłeś.
A, dziękuję, dziękuję.
Osoby, które do ciebie napisały, nigdy nie dostały ode mnie złotówki, bo nie przeszło okresu próbnego.
Nie wiem, czy wiesz, ale skoro nie zapłaciłeś ludziom ani złotówki, to złamałeś prawo. Wynagrodzenie za pracę przysługuje pracownikowi zawsze, nawet jeśli przepracował zaledwie jeden dzień. Pamiętaj, że zgodnie z prawem coś takiego jak bezpłatny okres próbny i bezpłatny dzień próbny nie istnieje. Niestety wielu nieuczciwych pracodawców wykorzystuje brak doświadczenia i wiedzy, zwłaszcza młodych osób. Niezależnie od tego, jaki rodzaj umowy planowałeś zawrzeć, to za okres próbny zawsze należy się wynagrodzenie. Wynagrodzenie należy się nawet, gdyby okres próbny wynosił jeden dzień. Ale ile trwał on w ogóle u Konopa? Miało to trwać 2 tygodnie, a trwało łącznie 4. Żadna z osób w okresie próbnym nie otrzymała nic.
Osoby, które do ciebie napisały, nigdy nie dostały ode mnie złotówki, bo nie przeszło okresu próbnego.
Ludzie pisali mu newsy do odcinka i nie dostali złamanego grosza. Pogratulować żyłki do biznesu. Z pewnością ten odcinek oglądają także fani Konopa. Pieniędzy, mimo że twój news był w odcinku. To był nie jedyny mój news, ale ten akurat użył 1 do 1.
Jak myślicie, że widzieliście już wszystko, czyli walka niskorosłych albo kobiety z mężczyzną, to posłuchajcie tego. W Rosji, to chyba nikogo nie dziwi, miała miejsce najdziwniejsza walka w historii. W walce wzięła udział kobieta, nazywana również chłopczycą. Naprzeciwko niej stanęli 75-letni mężczyzna wraz ze swoim wnukiem.
O, teraz się pokazało Granek, widzisz?
Bogu jednak jest subik.
Pomimo ogromnej przewagi kobiety, walka ostatecznie zakończyła się remisem.
Dziękuję bardzo.
Jak wy macie pomysł na jakieś <clears throat> bardziej chore, freakowe zestawienie, to podzielcie się tym w komentarzu. Najbardziej oryginalny komentarz dostaną serduszko.
To był nie jedyny mój news, ale ten akurat użył 1 do 1. Ani grosza i usłyszałem, że były chujowe. Tak, moi drodzy, Konop jest na tyle bezczelny, że mimo że brał kogoś newsy 1 do 1 i tej osobie nawet nie zapłacił, to jeszcze na koniec powiedział jej, Prawie miesiąc się starałem, codziennie się udzielałem, pisałem scenariusze, newsy.
Że kiepsko pisze.
Kilka z nich słowo w słowo użyłeś w filmie. Scenariusze to mega mierne, dużo trzeba było zmieniać. Kurtyna, moi drodzy. Ten youtuber od kilku lat pouczał nas wszystkich na temat tego, jak należy się zachowywać w internecie.
Co w ogóle grozi Konopskiemu za to, że nie zapłacił ludziom za okres próbny? W przypadku naruszenia obowiązków wypłaty wynagrodzenia pracodawca podlega odpowiedzialności wykroczeniowej i może zostać nałożona na niego kara grzywny w wysokości od 1000 do 30 tysięcy złotych. Warto tutaj przypomnieć, że na okresie próbnym było kilkanaście osób, a więc może uzbierać się z tego spora suma. To ja już chyba wiem, czemu ty tak naciskasz na walkę ze mną.
O kurwica.
Mogę mu zrobić rekord 0-3, jak chce. <laughs> I go najebać.
Okej.
<laughs> Najebać go mogę. <laughs>
Ciekawe jest tutaj również
Ja jak mam być totalnie szczery, kurwa, to konop by na liścia spadł jak chuj.
to, że Konopski nie może wykonać żadnego manewru, by się obronić. Nie może także powiedzieć, że pracownicy kłamią, bo przecież sam się wsypał.
Osoby, które do ciebie napisały, nigdy nie dostały ode mnie złotówki, bo nie przeszło okresu próbnego.
Mam kontakt z kilkoma osobami, którym nie zapłaciłeś. Co do reszty, to radzę ci ich przeprosić, wybłagać, by przyjęli wynagrodzenie i pocałować w rączkę.
50, proszę pana, się znajdzie. Dziękuję bardzo, całuję rączki. Oczywiście, proszę pana. Czy napiją się panowie wódeczki? Tak zapytasz, chamie pierdolony. I wódeczka musi być zimna i gęsta. Jak sok z
Zastanawiacie się jednak pewnie, że skoro za okres próbny nie zapłacił, to może przynajmniej sowicie wynagradza tych, którzy trafili do finalnego research teamu.
Ale ładna pani.
To zapnijcie pasy. Stawka za tydzień pracy to 20 zł, płatne co 2 tygodnie.
<laughs> O kurwa!
Czuć pieniądz?
Czuć pieniądz. Do rzeczy. Za podsuwanie ciekawych newsów proponuję 20 zł tygodniowo, płatne co 2 tygodnie poprzez PayPal.
Dobre pieniądze, można za to kupić kole, chipsy i jeszcze starczy na maczugi keczupowe. Dobra płaca dla dziesięciolatka. Ale wiesz, Konop, chwaliłeś się, że finalnie większość zatrudnionych osób jest powyżej 18 lat. Nie jest to trochę wyzysk? Sam wiesz, że research i pisanie newsów to nie jest taka łatwa robota, bo sam wielokrotnie ją spierdoliłeś.
Konopski, król researchu.
Ja rozumiem, że musisz teraz oszczędzać, bo na tapecie jest sprawa sądowa
Ej, jaki... Kurwa, to jest... Trochę niepojęte. I na tydzień czasu? Znaczy ja rozumiem, że tam jak wiesz, początek i tak dalej, to kurwa mniej się dostaje pieniędzy. Normalna rzecz. Szymek jak dla mnie robił na początku filmy, też dostawał w chuj mniej. No ale kurwa, 20 zł na tydzień to już jest lekka przesada, kurwa.
z Leksiem, ale przynajmniej nie mów, że napisały do mnie osoby,
Lekka, kurwa, co ja pierdolę. Skam jak chuj.
których nie przyjąłeś.
20 PSC.
A jak zostali wyrzuceni z Discorda, to polecieli do ciebie z informacjami.
Tak naprawdę napisały do mnie osoby, które były zawiedzione twoją ofertą. Jesteś cwany, ale pamiętaj, że masz firmę zarejestrowaną w Polsce, więc przynajmniej przestrzegaj polskiego prawa i zapłać im należne pieniądze za okres próbny, młody biznesmenie.
Konopski w swoim materiale bronił się tym, że co prawda jego research team miał stworzony specjalny kanał do szukania brudów na mnie,
XD.
Czyli istnieje taka zakładka odnośnie Wardęgi ogólnie.
Tak, istnieje.
no ale te posty o mojej dziewczynie to ktoś skopiował z wykopu i on nie planował nic nagrywać.
Bo nigdy nie chciałem tego użyć. To, że pojawiło się to na grupie skopiowane razem z innymi zarzutami z wykopu, w ogóle nie oznacza, że chciałem tego użyć.
Niestety z dalszej części materiału łatwo wywnioskować, że po prostu kłamiesz, bo widać, że na poważnie zajmowaliście się sprawą współpracy Moniki z Carpatree. W poście z wykopu były tylko szczątkowe informacje. Natomiast ty w swoim materiale pokazałeś, że zrobiliście dogłębny research. Dokopaliście się do artykułów sprzed kilku lat. Przeanalizowaliście wpisy na forach i opinie w Google. Problem w tym, że znowu tradycyjnie zawiódł research i zaraz będzie ci po prostu wstyd. Po pierwsze, większość artykułów, które wkleiłeś, dotyczą innych marek. Monika
Ej, Mr. Google i Miss Go. Zamówienie złożone w listopadzie i do tej pory go nie dotrzymałem. A ja otrzymałem kiedyś, kurwa, zamówiłem sobie bluzy dwie. Albo jedną? Taką w perski dywan mam bluzę. Tylko że u rodziców ją gdzieś zostawiłem. Zajebista jest, polecam. Znaczy trochę chujowy materiał, ale kurwa spoko sklep, widzowie. Jak nie dojdzie, to nie moja wina. Nie zapłacili mi hajsu za to, więc mogą was zajebać. <laughs> Perski dywan taki.
większość
Szukałem, tak jak dobrodziłem kiedyś spodnie, taki rosyjski dywan była na tym Mr. Google i Miss Go, taka bluza. Zajebista była. Dzięki jak sam chuj. Ten materiał, ale wygląda ładnie bluzka.
artykułów, które wkleiłeś, dotyczą innych marek. Monika współpracuje z marką leginsów Carpatree, a ty powklejałeś artykuły o Aloha Baby i o Mr.
No to ci jak masz perski dywan na klacie? No teraz nie mam, właśnie zgoliłem.
Google. No ale rozumiem, że po prostu brakowało ci argumentów i liczyłeś, że jakoś to przejdzie.
Spójrzmy, co tutaj Konopski napisał. Lethe, spółka Chmielniaka, pod którą podpięte jest kilka marek odzieżowych, w tym Carpatree. Kolejne kłamstwo. Carpatree nie jest podpięte pod Lethe. Lethe i Carpatree to dwie osobne spółki. Prezesem Lethe jest Chmielniak, prezesem Carpatree jest Paweł Koszyk. Chłopie, masz cały research team, a nie potraficie zweryfikować tak prostej informacji? Przecież to zajmuje 30 sekund.
Twierdzisz, że definicję skamu specjalnie okroiłem i sugerujesz widzowi, że marka leginsów Carpatree powinna pod nią podchodzić, bo 2 lata temu mieli opóźnienia w dostawach.
Dlaczego próbujesz trochę zwęzić definicję skamu? Przedstawiasz definicję skamu, w której sprowadzasz ją tylko do trzech przypadków. Czy gdybyś ty kupił produkt z zapewnieniem, że dojdzie do ciebie w ciągu kilku dni, to czy nie czułbyś się oszukany, gdyby firma dostarczyła ci produkt po kilku miesiącach zwlekania?
To teraz posłuchaj. Większość opinii, które zacytowałeś, pochodzą z okresu pandemii.
<laughs> Kurwa.
Nie wiem, czy wiesz, ale były wtedy lockdowny. Cała branża tekstylna miała problemy. Gdy szwalni zachorował, to wszyscy, którzy mieli z nim kontakt w pracy, przymusowo szli na kwarantannę. I teraz uwaga. Po filmie Konopskiego napisała do mnie jedna z klientek, która zamawiała od nich rzeczy w tamtym okresie. Okazuje się, że Carpatree na
Jezu! Czwarty miesiąc.
Siema, ja byłem.
O opóźnieniu.
Siema.
Na stronie była o tym stosowna informacja.
Koksy nie zajebałem w nocy.
Firma szyła wtedy maseczki dla szpitali.
Edi Kodo, dziękuję serdecznie za czwarty miesiąc kolejny.
Pamiętasz, Tak, bo byłeś w tamtym okresie specjalistą od
4 miesiąc leci.
Leci, kurwa, nie?
wirusa. Na początku pandemii był ogromny problem z maseczkami.
Ja byłem.
Brakowało ich wszędzie, a biznesmeni wyzyskiwacze, czyli twoja rasa, zwęszyli interes i sprzedawali maseczki na Allegro za ogromne kwoty. Carpatree postanowiło uszyć kilka tysięcy maseczek i za darmo przekazać je szpitalom. Masz tutaj nawet post pani senator.
Chmielniak zorganizował w swojej fabryce szycie masek i charytatywnie przekazał na potrzeby bielskich szpitali 1500 sztuk. W kolejnych tygodniach będą kolejne maseczki 10 tysięcy sztuk.
A ty kurwa teraz sugerujesz, że firma jest skamem, bo przeczytałeś kilka negatywnych opinii w Google? Serio, Konop, nie jest ci wstyd? Każdej firmie odzieżowej, której można wystawić opinię w internecie, zdarzają się pochlebne i niepochlebne opinie. Powinieneś mieć o tym pojęcie, bo sam taką działalność prowadzisz. No ale ty nie dajesz przecież swoim odbiorcom możliwości zopiniowania twoich ubrań. Ciekawe dlaczego.
No niestety, że tak powiem, nawet na szwie mi poszło, ale żeby nie było, jest porwana. No, jakością się nie popisałeś i ten zakolak po raz drugi zniszczył twoją bluzkę. No musisz znów popracować.
Querks, dziękuję za gifcika, co się dzieje, kurwa?
Wątpliwości, to sprawę skomentowały również inne kanały komentarii.
Ja byłem.
Sobie opinii w internecie na temat Carpatree, widać, że ta firma to nie jest scam. Kropka.
Jeśli firma nie zapadła się pod ziemię i zwraca pieniądze, to nie jest to scam.
Monia, jak chcesz mieć menadżera, to daj znać, bo ten twój to jest jakiś.
I tutaj trzeba umiejętności Konopskiego faktycznie pochwalić. Od wakacji 2021 roku nie współpracowaliśmy już z Carpatree, gdyż mieliśmy inne kolidujące współprace.
O kurwa, ale kadry.
Natomiast dzięki nagonce Konopskiego wznowiliśmy rozmowy i w marcu podpisaliśmy nową kilkumiesięczną umowę.
Dziękuję bardzo, widzowie.
Dzięki, Konop. Myślę, że należy ci się prowizja. Co powiesz na 20 zł?
Wpłacie? A, 11. No tak. O kurwa, dzisiaj dobry dzień.
Przejrzałem całą teczkę Konopskiego na mnie i nie mogę się doczekać.
Dlaczego znowu wmawiasz swoim widzom, że wciągnąłem moją roczną teczkę na ciebie?
Ale przecież ja nic takiego widzom nie wmawiam. Ja po prostu uważam, że ty żadnego przez ten rok nie zebrałeś. Czy gdyby Konop miał faktycznie jakąś teczkę, tworzyłby specjalny dział na Discordzie, by jego research team szukał na mnie brudów? Co więcej, okazuje się, że Konopski wypisuje do innych influencerów, z którymi kilka lat temu miałem dramy, by coś na mnie nagrali. Na Fame MMA spotkałem Danego. Poinformował mnie on, że Konopski do niego napisał.
Siemka Dany, szykuję grubszy materiał na Wardęgę, gdzie m.in. będę wspominał o tym, jak cię pomówił o kupowanie wyświetleń i nigdy nie przyznał się do błędu. Jak wspominasz tamten okres pod względem twojego stanu psychicznego?
Konop, mam dla ciebie odpowiedź od Danego.
Źle się czułem, ale na pewno nie gorzej niż Leksiu po twojej dramie.
Szachmat, co Konop? Co najlepsze, Dany odpisał w podobnym tonie Konopskiemu. I wiecie, co zrobił nasz młodociany detektyw? Tak się spocił,
Perfemius, dziękuję za kolejne dwa gifty, stary.
oraz wywalił go
Kurwa, Rader, dziękuję za dwa gifty.
za karę, że
Co się odpierdala? Co to jest kurwa wojna giftowa? Co się kurwa dzieje?
Ojej.
Dobra, nie obrażaj się.
Na szczęście Dany zdążył zrobić dla mnie screena
Cofnij, dobra, czekaj.
Szkoły grupy a to już było.
I nigdy nie przyznał się do błędu.
Rader, dziękuję za kolejnego gifta. No kurwa, napierdalają się.
Mam dla ciebie odpowiedź.
Kurwa!
Źle się czułem, ale na pewno nie gorzej niż Leksiu po twojej dramie.
Quirks, dziękuję serdecznie za kolejnego gifta.
Szachmat, co Konop? Co najlepsze, Dany odpisał w podobnym tonie Konopskiemu.
Ile?
I wiecie, co zrobił nasz młodociany
Co się kurwa dzieje?
detektyw? Tak się spocił, że
Terfeus, dziękuję za kolejne dwa gifty. Czyli jednak, ja pierdolę. <laughs>
usunął swoje wiadomości do Danego oraz wywalił go z listy osób, które followuje. Za karę, że Dany mu nie pomógł, to Konop cofnął mu followa. Ojej!
Dobra, nie obrażaj się.
Weź wycisz te alerty, bo to chwilę potrwa. Co kurwa wycisz? Płacą? Niech mają. Jakie wycisz? Co to ma znaczyć?
Na szczęście Dany zdążył zrobić dla mnie screena twojej wiadomości. Co ciekawe, ty, Konop, masz serio nie po kolei w głowie.
Silver Falcon, dziękuję za 10.
Piszesz do Danego, by ci pomógł w dramie z Leksiem.
miesiąc, widzu.
Gdybyś potrafił wykonać jakikolwiek research z tym swoim
0FDL wpłacił 5 złotych blik, bo wypłata
Gift
teamem, to wiedziałbyś,
wpadła i XD.
dla samego siebie.
że po tym jak oskarżyłeś Leksia, to trzeba było wycofać z marketów wszystkie płatki z jego wizerunkiem.
Pjąkczęk.
Dystrybutor miał przez twój film spore problemy. A wiesz, kto był związany z dystrybucją? Dany. Podobne zabiegi wypisywania do influencerów stosuje doradca Konopskiego. Wypisują do trenerów, by ci nagrali coś na moją dziewczynę.
Chodzi o klip dla mnie do filmu jako opinia osoby z branży fitness. Okej.
Rozumiem, że teraz Monice się dostaje, bo jest moją dziewczyną. Wątpię, Konop, że szukałbyś na nią brudów, gdybym nie był jej chłopakiem. Jak to Konopski ma już w tradycji, lubi przeczyć sam sobie. U Boxdela zarzekał się, że nie planował w żadnym swoim materiale użyć argumentu o NFT.
Nic się nie stało.
Nie chodzi o żadne NFT czy niszczenie środowiska, bo to jest w ogóle z dupy punkt i totalna bzdura. Co prawda taki punkt był wypisany na tym Discordzie, ale to nie było przeze mnie, tylko przez jednego z moich researcherów. I to w ogóle no, czegoś takiego bym nie użył, nie?
Co jednak zrobił w swoim materiale? Użył argumentu o NFT.
Czy to, że właściciel firmy LED posiadał już w 2019 roku 17 firm, jest twórcą kontrowersyjnych NFT, o których było niedawno tak całkiem głośno, nie wzbudza twojej czujności? Przecież o jego miśkach NFT promowanych m.in. przez Magdę Gessler czy Gonciarza było tak
Tak, ale no dobra, kurwa, wracając już do tego. Czyli co, jak już kurwa masz w chuj prosperujące filmy, masz tyle pieniędzy, że chcesz sobie napierdalać we wszystko, co idzie, żeby zdobyć jeszcze więcej pieniędzy, bo kurwa twoją pasją jest zarabianie pieniędzy, to jak zrobisz coś kontrowersyjnego, to już wszystko twoje, co kurwa dotychczas osiągnąłeś, jest do wyjebania, konop? No to według mnie powinno wypierdolić się twój kanał za wtopę kurwa z Leksiem, pajacu, no. Kurwa.
głośno, że pojawiło się sporo materiałów, m.in. dwugodzinny podcast Gargamela, czy film Dominika Bossa Afera o NFT, który, uwaga, sam skomentowałeś słowami: dobry odcinek, Gonciarz i Nowak zawsze w formie. Czy to wszystko nie zapaliło ci czerwonej lampki?
Jak bardzo durny jest to argument? Konopskiemu chodzi o to, że udziałowiec Karpat Jakub Chmielniak
Nie, no kurwa. Ale ta drama też jest taka, ciągnie się strasznie. To jest takie obrzucanie się gównem. Ale dobra, nie mamy co narzekać. Jakby nie ma żadnych dramek w internecie, to niech się chociaż kurwa z młodym druid ponapierdala.
To już jest taka drama, gdzie się za nikim nie obstawiasz, tak naprawdę oglądasz to, żeby kurwa przeleciało po prostu, bo ktoś tam się kurwa klepie, ale to nie jest main event na Fame MMA, tylko jakaś bitwa Meneli pod kioskiem, kurwa. I to jest takie, no, że jednym okiem zajrzysz, bo w sumie śmiesznie, ale z drugiej strony to kurwa chuja cię to obchodzi, nie?
Ma także inne spółki. Jedna z nich, Fanadice, zajmuje się NFT. Konopski twierdzi, że z racji tego, że NFT jest dość kontrowersyjne, to powinienem się poważnie zastanowić nad współpracą z Carpatree. Tylko że człowieku, to są dwie osobne firmy. Z NFT ani ja, ani Monika nie mamy nic wspólnego. Jeśli chodzi o spółkę Fanadice, to sam krytykowałem ich działania, choćby przy współpracy z Marty Renti.
Fanadice, to tam Stu założył z jakimiś z ziomkami, z innymi inwestorami, no i się bawią w to. Jeden w ogóle z waszych inwestorów się wygadał, więc nawet mam tam jakieś nagrania z tego.
Nie, to trwa, niedługo będziemy kończyć.
Chuj, kurwa, z tym.
Milion złotych.
Spójrz, jaka twoja logika jest idiotyczna. Ja nie współpracuję z Fanadice, współpracuję z Carpatree, firmą, która robi leginsy na dupę. Nieprawdopodobne jak sytuacja... Spójrz, jaka twoja logika jest idiotyczna. Ja nie współpracuję z Fanadice, współpracuję z Carpatree, firmą, która robi leginsy na dupę. Nieprawdopodobne, jak sytuacja z Leksiem przerodziła się w dramę pomiędzy mną a Konopskim. Chłopie, ja w moich materiałach pokazałem twoje błędy dotyczące Leksia.
Panią Basię poprosimy na chwilę do mikrofonu.
Go przeprosić,
Pani Basia przeczyta to ostatnie słowo. Dupa. <laughs> Dobre to.
to postanowiłeś na siłę coś na mnie nagrać, żeby się odegrać. Od kilku miesięcy straszysz, że masz potężną teczkę.
Pokażę wam jeszcze kilka ciekawych faktów na jego temat, które zbierałem przez ostatni rok.
Several months later.
Chyba się starzejesz i wypadasz z formy. Jak chcesz usłyszeć moje zarzuty, to po prostu na nie poczekaj. Dostaniesz wszystko na tacy w swoim czasie.
To jest takie powiedzenie w Polsce, brzydkie zresztą, nie strasz, nie strasz.
Ile mamy jeszcze czekać?
<laughs> Ale brzydkie to powiedzenie rzeczywiście.
Po prostu wrzuć co masz i pokaż temu dziadowi z lasu, gdzie jego miejsce. Mówisz, że teczkę zbierałeś od roku i co, dalej nic się nie klei? Napisz do mnie, podrzucę ci kilka brudów na mnie, by dodać ci otuchy. Zastanów się, czy takie przedłużanie sprawy jest ci w ogóle na rękę. Zniszczyłeś Leksia i zdobyłeś na tym ruchu w styczniu 60 tysięcy nowych subskrybentów. W lutym i marcu zanotowałeś jednak spadki. Jeśli dalej ego nie pozwoli ci na to, by w końcu go przeprosić i dalej
Kurwa, może ja też komuś życie rozpierdolę, bo mi kanał nie rośnie, widzowie. Od pierdolonych 3 czy 4 lat, kurwa, na tych 200 koła siedzę, zajebanych. 250 nawet. Wstyd jak chuj. Komu rozjebiemy życie? Może Mandziowi rozjebiemy życie, co wy na to?
będziesz się miotał, to doprowadzisz do tego, że wszystko, co zyskałeś na początku roku, do wakacji po prostu stracisz.
Na Mandzie się rzuć, wiedziałem, że to zaproponujecie.
Swoją drogą, skoro znalazłeś czas, by szukać brudów na moją dziewczynę, to czemu dalej nie znalazłeś czasu, by odnieść się do sprawy z kopiowaniem filmu Świeżaka? Dlaczego
Zaraz wyciągnę teczkę, że macał 60-latków.
dalej nie odniosłeś się do cenzurowania Rewo na swoim kanale?
Oczywiście w filmie Konopa zabrakło mi odniesienia się do zarzutu skopiowania filmu od świeżaka, czy też wytłumaczenia, dlaczego swego czasu Konop zbanował słowo Rewo na swoim kanale.
No śmiesznie by było, jakbym go powyzywał trochę, kurwa, w internecie, byśmy się z jakąś fake dramę zrobili. Ciekawy jestem, jaki by, kurwa, to wydźwięk był z tego.
Rywal się wylosował.
Losowanko, zapraszam. Dyń, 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 dyń. Zaczynamy. Losu, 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 losu. Oj, trudne, trudne się wylosowało.
Bierze mnie na wyniszczenie i chyba czeka, aż mi się mana skończy.
<laughs> Kurwa.
Jeśli obejrzałeś do końca, zostaw komentarz o treści Wataha nie gryzie, Wataha pożera.
Mana, mana.